Cześć, witajcie ludzie, z tej strony Raflixo, to kolejny odcinek na tym kanale. W tym momencie idziemy do Brucie'ego, żeby w końcu zrobić tą misję. Bo nie pamiętam, ile, kilka razy wiem, że nie mogliśmy tej misji zrobić w ogóle. Bo tak, albo ta misja się załączała, włączała, albo ta i tak w kółko. No dobra, łatwiej być nie może. Czy mi się może gra nie wyłączać?
Two, three, three.
Fajnie jakbym coś widział, o.
There's someone here to see you.
Dziękuję.
I'm working out! Six,
On jak nic, nie, on jak nic jest na sterydach.
Hey, Brucey. Nico!
Jakiś.
One second. Three. Why didn't you tell me it was Nico? Why? Man, women, man, women. Yeah, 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 yeah. Wah! Yeah! Man, I'm ready for you, Nico. I'm ready. I'm ready for fucking anything. Yeah! Wah! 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 Whoa!
Are you all right? You seem a little tense.
Yeah, sorry, I'm, I'm just juicing. Makes me a little pent up.
Juicing?
Yeah. Bull shark testosterone, amigo. Ordered online from Chile. Makes you feel really male.
Hey, be careful, man. I heard that stuff does funny things to your balls.
Hey, do I look like I got funny balls to you?
<laughs> I haven't considered it. Uh, you sent me a message. What do you want?
Want help? I'm losing the plot here. Pause. Nah, I'm shitting, man. Now look, you did really good with that thing. A lot of people are very grateful. Now listen, that guy Lyle had a car worth stealing. Can you get it? He left it in an alleyway off of Yorktown Avenue in Steinway.
If you pay like last time, no problem.
Yeah, of course.
Any risks?
Nah, easy as can be. Yeah.
Okay, uh, I'll just go take care of it then.
Yeah!
Bye.
<laughs> Co tu się... Co tu się stało? Ja przepraszam bardzo. Co tu poszło nie tak? I tak, bo tak jeszcze pytanie, gdzie jest a moje auto? To co? No ej. Auto nam zajumali. No tu podjechaliśmy i idzie autko. No auto było i teraz auto nie ma, tak? Nie, no i muszę teraz... Ale co się z tamtą taksówką stało, że ona jakaś taka przybita była? Znaczy z tego co widziałem, to jedziemy po jakieś... Idziemy ukraść y, autko. Jo.
To my tam dojedziemy zaraz. O, to już jest normalne, ale tamta jaka fajna, kurde. Możesz, Niko, wyłączyć te, te alarmy, czy się wyłączą one w ogóle? Dziękuję. Dobra, idziemy ukraść autko i tak dobrze mówiłem. Yy, coś tam brał, sp-, yy, szprysował się testosteronem. No. To dlatego jest taki jakiś głupi trochę. Dobra. To czekajcie, na skrót. Ja. No ja tylko na skróty chciałem pojechać. No wiedziesz, Niko, dawaj, dasz radę, dasz radę. Się trzeba chyba rozpędzić. A może tyle? O, jest git, Niko. Udało ci się. No i trochę sobie skróciliśmy drogę. Teraz tu. Dobra, czyli tak, jedziemy ukraść auto. Zero ryzyka. A jeżeli to mówi Brucey, to znaczy, że na pewno będzie jakieś ryzyko. Karabin mamy, więc będzie dobrze. Powinno być dobrze. Widzę to autko. I gra... siedemnaście granatów nawet mamy. Zero ryzyka.
No risks, Brucey? Maybe this juicing is fucking with your head.
He trying to take Lyle's ride.
To już jest moje auto.
Step out of Lyle's car, man.
Ej, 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 nie strzelaj. Ale zes. Zamiast auto trafił śmietnik. Dobra, to może też jest jakiś dobry cel. Chyba był ziomek od nich, albo nie, nie wiem w sumie sam. Przecież ja wiem, jak ja mam pojechać, ja jadę tu gdzie wtedy to tylko.
I'm sorry, it's an ugly city.
Yy, sorry kobieto. Jadą, nie jadą. Czyli dobrą sobie obrałem trasę. Ty, jednak jadą. No co za faje.
This idiot!
Teraz tylko im uciec.
What is wrong with these
A kierowcy też się pozbyliśmy. Chłop to stanie w stanie. Ale dobra, chyba już trzeci... Trzeci chyba zawracał? Z tego co widziałem, ale dobra. Auto mamy, więc otwier. No i dobra. Auto ukradzione i na miejsce celowe dowiezione.
Brucie asked me to bring this by. You're lucky it looks as good as it does.
The only thing Brucey thinks is good looking is himself in the mirror. Thanks.
Ale ładna ma... Oj. Nie no, co mówić, ładne auto przecież. I teraz pytanie, czy będzie coś... Taksówka byłaby nam... Był motorek, ale nie bym chciał taksi. No nie, no bo bym pojechał od razu tego zrobić. Yy, yy, misję z Dwaynem. Yy, z Dwayne Johnson tak naprawdę. A. Może jednak nie. Może bliżej, bo Brucey znowu. Dobra, my tam z buta przecież pójdziemy.
It's in your lockup. It was not so easy. People were waiting for me.
I nie pokazuje napisu, o.
Shit, man. If I'd known it'd be like that, I'd have gone to get it. People don't fuck with Brucey. I mean, you're cool, though. You made it, man. You got the mad red army <laughs> driving skills. I'll sort you out with some big rims, spinning ones.
On miał jakiś problem do armii czerwonej.
Crazy original styles, you know? We'll cruise, we'll hang. All right, all right?
Policjant się przyglądał Niko, bo taki chłop idzie w garniaku.
Thanks, homie. Thanks.
Dobra. Taksi. Z drogi. Jeden upadł, drugi nie, szkoda. O, widzę znacznik. Zestresowany Niko ucieka. Z drogi.
Look where you're going.
Ale to fajnie wygląda, czekajcie. O. Niko biegnie. Że nas, do, nas dorwać i uspać. O,
Hey, man.
Hey, guys.
Roman.
Taxi! Hey! Hit me!
What?
Hit me, come on! Ooh!
Niko, you wanna go on a date?
Uh...
Come on. What's wrong with you?
Okay, who is she?
That's the thing. It's a guy.
Fuck you.
Idzie burza.
No, dude, listen! The cousin of that guy you killed, Lyle Rivas, owes me a lot of money, and the dick won't pay. Instead, he said he's gonna have me killed, that bitch. Hi-ya!
Brucey, you got the chill.
<laughs> Co on zrobił?
For real.
Jaki...
Now listen, N B, this guy isn't hiding, but he's a serious...
He's a serious cockhound.
Oh, so you think of me?
No, but the guy knows me, and I don't think anyone would date that fat slob.
So, I'm just doing your profile. All right, let me see. I am a vulnerable guy who needs to be held by big, strong arms?
<laughs> Yeah.
You got to be kidding me.
<laughs> I knew we should have made him a giver, not a taker, Brucey.
Oh, shut up! Now listen, Nicky. I need you. I will pay heavily for this.
Okay. And Roman, cousin, you're a dick.
Ah! <laughs> Nicky! <laughs> Shit.
Jaka Niki? To nie jest, to ja nie jestem z tego, że... Dwie kafe... A, dobra, bo ta się tu... Gdzie jest druga? Tu jest... No i druga jest tam. Dobra, ja chcę do tej. Dobra, ale teraz trzeba... Za... Czy oni tu cały czas stali? A musimy tylko poczekać, aż policja przyjedzie i z autko weźmiemy to. Kpicie sobie ze mnie. No, dobra, tak to ja nie będę kradł. O, jak błysnęło.
Get your hands off me!
O. Dobra, auto.
Damn, I can't afford this.
Opie, wiesz co to jest takie coś jak hamulce? O, jak fajnie, że zasłonili mnie. Jo, już nam nie przeszkodzisz. W wjeździe. Słupku. Kolejny słupek poszedł. Dobra, my tylko do kafejki. Ja tylko chcę do kafejki. Pano. Powinienem tu utknąć w tym momencie. Tak zajechać dalej i tak maska się wbija. I my utknęliśmy w jednym punkcie.
When is that damn delivery service going to get here?
Czyż to nawet byłoby możliwe? No i to. Firma tutaj dalej spalona. Szkoda. A my już jesteśmy w kafejce.
All right, man. I'm at the internet cafe. What now?
The website is Love Meet. <laughs> Go to it, bro. The guy you want to date with is using French Tom as his screen name. You're an animal, man. Eat him alive, okay?
I pyk. O, od razu może po, możemy poc-, pocztę przeczytać. Usuń. Odpisz. O, dobra. I Hosen. Oj, oj, oj. Dobra, to nie tu chyba. Gdzie to będzie? Tu. I male. O! Słodki belek. A my mamy znaleźć o tego pana. Pracę. Dobra, to mnie interesuje jego praca, chociaż to. Jeden dolar to kosztowało. Czy wejście w kafejce na komputer kosztuje jeden dolar? I skąd ja mam dwadzieścia jeden tysięcy? Przed chwilą miałem ledwo co ile? Ledwo co jedenaście, a już mam nagle dwanaście. Kto to? To M. A to nie będzie to co? Man, many, many, a nie pamiętam. Mi się tam nie chce za bardzo jechać, więc poszukam szybkiej taksówki. To jest to, gdy taksówka nie jest potrzebna, to będzie wszędzie. Akurat gdy będzie potrzebna, to jej nie ma nigdzie. No ale tak naprawdę potrzebuję taksówki i nie ma jej. No, taksówkę to ja szybko znajdę i to się szybko też pominie. E, no nie no, bez kitu, nie gadajcie. Żeby nie było, że ja tu zaraz na marne jadę, choć czuję, że na marne tu właśnie przyjechałem. A, a jest, dobra, dobra, stój. A wyprzedzę dziadu ty. No ty kmiocie, wyhamuj. Brucey, ciąg się.
Nicky, we gotta talk serious.
All right, man. If you want my advice, the only way you're going to get your balls back to normal is if you stop juicing or you get implants.
Nie przejedziesz.
How many times I have to tell you?
Dobra, potrąciłem się, teraz powinieneś za darmo zawieźć.
You got
Dobra, dawaj, wieź mnie szybko.
Here we are, man. End of the line.
Ile? Chłopie, co tak, co tak tanio? Siemano, many.
Ale ten taksówkarz przerwał nam rozmowę z tym, z Bruce'em.
Here, shortly after cleaning up five blocks, he teaches a group
Teaches a group of women. Oh.
Yo, man, you made me look gay, man.
of women the art of competitive street dancing.
I warned you, bro.
What? No, you don't look gay.
Manny, a long-time inhabitant of the area, not only takes
You look a little metrosexual or something. It's good. It's good.
Man, who the hell ever heard of a metrosexual
and talks in his own words,
Hey!
ex-gangster, man? I'm a lord, man, not a lady. This show is gonna make me famous.
You are gonna be famous!
Shit. Yo, Nico, man, what am I supposed to do here, man? I got this film genius here making me look like a transsexual or something on T V, and now some punk's been talking all kinds of shit, too.
What punks?
Man, bitches I used to roll with, guys caught up in the game, punks in too deep, man. Yo, I tried, man. I tried to be a good guy. I said I'm reformed, man. But I'm pure ghetto, man. And this show is garbage.
Oh, come on.
We don't have to kill a shot, man.
What? Jeez.
We need to go bust somebody, man.
Do what you want, as long as it doesn't involve me.
Hey, yo, man, we're brethren, right? Give it up, man. All right, man. Yo, listen, can you shut these punks up for me, please?
Where are they?
They're gonna be coming in on the L train, man. From Algonquin to Dukes, man. Hey, I owe you, man. I owe you big time.
Okay.
You see that, man? You see that, man? Yo, that is streets right there, man. Not none of this shit. Got me dancing in skirts with people in the neighborhood.
Yy, kamerzysta się załamał.
What the fuck is that, man?
A Many myśli w telewizji wszedł jako transwestyta. Ble, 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 policji to ja kraść nie chcę. Stój! Co nie powiem stój, to on mnie potrąci. Tak, jeszcze powinien...
I just found a vein.
Tak, wszystko dobrze, tylko daj mi te... Niko, wsiadaj tutaj. Kur... A.
You're lucky I'm fucking speed.
Panowie jedzie.
Yo, suéltame, motherfucker! I didn't do shit!
On się tam za brzegów trzyma, a my jedziemy. Z jego dwoma ziomkami, tak? Czy... No, mamy jego dwóch ziomków, okej. Mam pomysł na jednego jego tego kolegę. A tylko to... O nie, to będzie trzeba wyhamować, kurde. Dałoby to się jakoś ominąć? No nie, i wysiedli. A chciałem tego, co siedział na miejscu pasażera obok mnie, to chciałem go tutaj rzucić. Ej, kurde. Gdyby nie to, że tu trzeba płacić za przejazd, to by to się wszystko udało. To by to się wszystko udało. Już nie mamy dwójki drzwi. Jest gitara, hi hi hi.
Burza się zbliża do mojego miasta powoli, bo to słyszę trochę. Słyszę trochę, nawet nie trochę, tylko bardzo to słyszę. Nie, tam.
In two hundred yards, turn right.
O, teraz właśnie nie powiedziałem, skończyła się ta cutscenka i nie powiedziałem, co robimy. Tak. Jedziemy w tym momencie na metro. Zabić yy, ludzi, którzy obrażali jego dawnych ziomków, którzy go obrażali. No i dobra. Tak, będą, czy nie będą?
You have arrived.
Co my tu, po co my tutaj? A bo tam pociągi jeżdżą. Tak pociąg, czy jak to się... Me, no dobra, się z... zamknę się może lepiej trochę. Oto żeście mi dali cel misji. No jakieś pały mi wjeżdżają. Pierwszy raz nie powiedziałem na policję pały. O ty, pączek! Suń dupę.
Shit, I'm losing it.
O, jak walnęło. I to bardzo blisko teraz. Dobra, widzę. Prawie zgubiłem pociąg przez pączka. Prawie każdy policjant w tej. Gdzie mi skręcasz ty? No nie gadaj no. Niko. Belli.
Where is the goddamn train?
Przed tobą. Dobra, ty możesz go nie widzieć, ale ja go widzę. Niech tylko mi ten pociąg gdzieś nagle skręci w bom- z bomby. A tu teraz. Gdzie? Pało głupia. Wolę ci po, chyba swoim pasem. Ja tu na pewno w lewo teraz. Nienawidzę N P C, tu widzisz mu w tylni zderzak, w bagażnik, a on zamiast jechać, to on ci wyhamuje. Będzie tak hamował cały czas, nawet ty jak będziesz go pchał. Znowu w lewo? No jak? Nie, czekaj, mógłbym tu prosto? Czy to był mój właśnie w tym momencie najgłupszy pomysł, co zrobiłem? Chyba tak. Oj, to był bardzo głupi.
Fucking Manny, making me chase stupid trains.
Screw this!
A, kurde. Moja wina. A, głupio skręciłem. Nie, głupio, że nawet nie skręciłem, głupio pojechałem, zamiast skręcić to pojechałem prosto. A, moja wina. No, czy jednak myślałem, że jeszcze zrobimy jakąś misję, a już auto to nie mogli, nie mogli naprawić. A czyli chyba tą misją skończymy odcinek. Ile w ogóle jest tego czasu? No dobra, na luzie jeszcze. Jeszcze mamy z piętnaście minut gdzieś. Tylko niech się... Ja nie widzę gry, mam czarne o, dziękuję. Won mi z drogi. Ja muszę znowu tędy jechać. Nienawidzę tej drogi. Tego mostu najbardziej. Dobra, tamtej strony już w ogóle chyba bym nie lubiał. Tutaj tylko jeden radiowóz, tam były trzy. Jak Formuła jeden. No nie skąd. Fajna burza idzie. Dobra, i znowu jedziemy tym samym mostem. Wykręcisz. O, to auto jest fajne, ale nawet przeprosił. To czemu on przeprosił, jak to my w niego wjechaliśmy? Chłop chyba był bardzo zestresowany. I teraz tak. I ręczny.
Yards. Turn right.
Myślałem, że to pączek. Gdzie jest jakiś pączek? Chociaż dobra, może lepiej, żeby nie było żadnych pączków. Jedzie tu w prawo. Żebym zaraz znowu nie zepsuł. Może bym wziął motocykl. Chociaż... Nie, szybciej się wywalę, szybciej zniszczę misję sobie. Dobra, jedzie pociąg. To już widzieliśmy, to to już pominiemy. I teraz tylko za pociągiem jechać. Jak z początku to jeszcze pamiętam tą drogę. Tak nawet dobrze. No, koło Mallory. Tak? Jakim? Nie wiem. Michelle. Nienawidzę cię.
A tu w prawo, dobra. No i teraz prosto, pan Caps Lock. A to mi niepotrzebne jest za bardzo. Póki widzę go na minimapie, to jest dobrze. No tu się rozpędzam. Niech lepiej nic nie wyjeżdża, bo... No, wyprzedziłem nawet pociąg już. A tu trzeba wyhamować. Ale drifta zawaliłem, kurde. Sorry mordo, mam ważniejszą misję niż twoje życie i twoje nogi połamane w tym momencie. Dobra, i tu muszę... Pamiętaj, w lewo, nie prosto, tylko w lewo. Wal się, chłopie. Gdzie jest ta stacja metra, na której ja nie mogę wysiąść? O, chyba się do jakiejś tam zbliżył. Ej, no nie no. Na prawo, lewo, od razu, dobra. Już, idę. Żeby nie było, że źle jadę. Nie, nie idź mi stąd.
I'm losing the fucking train!
No. Wal się, N P C-cie, ty. Czy pociąg stanął, czy on dalej jedzie gdzieś? Nie, a. A, to on na mnie czeka? No to... Ur... Nie, dobra. Właśnie wiem i po niego w tym momencie będę szedł. Zrobię mi ładne przywitanie. Dobra, i dostaliśmy za to ile? tysiąc pięćset, dobra. Nie mogę patrzeć na te. Bierzesz furę i jedziesz stąd teraz. No może jeszcze zrobimy jedną misję, zdążymy. Tak ostatnią do tego Dwayna może.
You don't need to worry about people talking garbage no more.
Yeah, you're pure ghetto, man. You're just like me, kid. I'm gonna thank you in all my acceptance speeches, man, for real.
Dobra, na szybkość. Chociaż... Chociaż nie, no dobra, już. Zrobimy to w poprzednich, kolejnych odcinkach. W poprzednich odcinkach? Nie, w kolejnych odcinkach. Więc co, do zobaczenia i cześć, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, no i pa.